Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś w tym filmie opowiem wam o bitwie pod Lenino, która rozegrała się w dniach od dwunastego do osiemnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. I to podczas tej bitwy swój debiut zaliczyła pierwsza dywizja imienia Tadeusza Kościuszki, dlatego w Polsce ta bitwa jest znana. Zapraszam do oglądania. Jednak zanim przejdę do samej bitwy, należy poznać się trochę z tłem sytuacyjnym, czym była ta pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki. No, y, pierwsza dywizja piechoty powstała w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Za formowanie dywizji odpowiedzialny był Zygmunt Berlin i polscy komuniści, jak na przykład Hilary Minc. Oczywiście to wszystko, y, ta cała dywizja była podporządkowana Związkowi Radzieckiemu i tak naprawdę formowanie tej dywizji odbyło się właśnie za zgodą władz sowieckich. No i generalnie tak, dywizja była formowana w Sielcach. Warto jednak zaznaczyć, że szkolenie żołnierzy trochę było słabe, powiedzmy, no bo, y, żołnierze tak naprawdę byli niedoszkoleni, ponieważ szkolenie tej jednostki trwało sześćdziesiąt cztery dni zamiast dziewięćdziesięciu. Jednak w każdym razie, y, dnia pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dywizja została podporządkowana sowieckiej trzydziestej trzeciej Armii generała Popowa, w związku z czym pierwsza dywizja piechoty została wysłana pod Lenino. No i wypada oczywiście teraz coś powiedzieć o samej bitwie, ponieważ to jest cel odcinka, żeby opowiedzieć coś o tej bitwie. No więc po prostu przejdźmy do bitwy, jednak tak wstępnie znowu musimy poznać się z kolejnym tłem, ponieważ chodzi o to, by pewne wy-, wydarzenia historyczne zrozumieć, po co i dlaczego. No, bitwa pod Lenino tak naprawdę była elementem większej operacji, jakiej wówczas podjęła się Armia Czerwona, ponieważ w okresie między innymi jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku wojska radzieckie próbowały nieskutecznie wtargnąć na tereny dzisiejszej Białorusi. To było takie walenie w głową w mur i ta operacja jest mało znana ze względów między innymi propagandowych. Armia Czerwona operacji, które jej się nie udały, po prostu wyciszała. Natomiast jakie zadania w bitwie pod Lenino, ponieważ rozmawiamy już teraz, przejdźmy do samego Lenino, miała pierwsza dywizja piechoty imienia Tadeusza Kościuszki? No, ona przede wszystkim miała za zadanie sforsować rzekę Mierzeję na północ od Lenino i zdobyć miejscowości Trygubowa i Połzuchy, a także zdobyć wzgórze dwieście piętnaście i pół. Dywizja imienia Tadeusza Kościuszki była wspierana między innymi no, przez e, czterdziestą drugą Dywizję Strzelców Gwardii na północ. Y, od oczywiście dywizji Tadeusza Kościuszki stacjonowała sowiecka czterdziesta druga Dywizja Strzelców Gwardii. Natomiast na południu y, pierwsza D P miała być wspierana przez sowiecki osiemset osiemdziesiąty piąty Pułk Strzelców i osiemset siedemdziesiąty ósmy Pułk Strzelców. W razie przełamania niemieckich pozycji do akcji miały jeszcze wejść yy, radzieckie wojska pancerne, yy, konkretnie dwie brygady pancerne, dwieście pięćdziesiąta czwarta Brygada Pancerna i dwieście trzydziesta trzecia Brygada Pancerna. Natomiast yy, Niemcy oczywiście też byli, yy, mieli jakieś swoje siły, co więcej, ba, oni byli yy, w tym rejonie ufortyfikowani nad tą rzeką Miereją, ponieważ to było po prostu miejsce, gdzie można było znakomicie się ulokować pod względem fortyfikacji i Niemcy to zrobili. Niemcy na tym kierunku mieli trzysta trzydziestą siódmą Dywizję Piechoty, która była podporządkowana trzydziestemu dziewiątemu Korpusowi Armijnemu. Jednostki niemieckie były oczywiście wspierane przez Luftwaffe, co po prostu będzie miało bardzo duże znaczenie dla tej bitwy, na niekorzyść Pol- Polaków i Sowietów. No dobrze, skoro już mamy omówione siły obu stron, to po prostu już powiedzmy coś o samej bitwie. Bitwa rozpoczęła się dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. No i oczywiście chodzi o bitwę pod Lenino. Wstępnie Polacy przeprowadzili atak rozpoznawczy. Początkowo polskie jednostki wdarły się do okopów, ale zostały ostrzelane i okrążone przez Niemców, w związku z czym do niewoli dostało się osiemdziesięciu Polaków. No i to był atak rozpoznawczy. Wstępnie celem ataku rozpoznawczego ma być mniej więcej, jakie są pozycje przeciwnika, gdzie one są, aby potem się lepiej zorientować w terenie. No i po tym ataku nieudanym o godzinie dziewiątej dwadzieścia rozpoczęto czterdziestominutowy ostrzał artyleryjski. No i po tym ostrzale znowu jednostki polskie przeszły do natarcia. No i faktycznie pułki piechoty z tej dywizji przełamały pozycje niemieckie i nawet zdobyły miejscowości Trygubowa i Połżuchy, jednak Niemcy przeszli do kontrataku przy wykorzystaniu Luftwaffe. Niemiecki kontratak okazał się skuteczny i dnia trzynastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku dowódca pierwszej Dywizji Piechoty Zygmunt Berling rozkazał zaprzestanie działań zaczepnych. Bilans walk był bardzo krwawy, ponieważ w ciągu kilku godzin walk na przykład z pierwszego pułku piechoty ocalało zaledwie pięciuset żołnierzy.
Że, no i w wyniku tej bitwy y, dywizja straciła pięćset dziesięć zabitych, około tysiąc siedemset rannych i około siedemset siedemdziesiąt zaginionych. Ogólnie rzecz biorąc, biorąc są to straty rzędu około trzech tysięcy ludzi, choć są szacunki, różne są te szacunki, na przykład y, widziałem też szacunki, że w wyniku bitwy pod Lenino y, jednostki Ludowego Wojska Polskiego straciły około czterech tysięcy ludzi, no ale to wiadomo, zależy jak to liczy. No i to jest też taka ciekawostka, dowództwo niemieckiej trzysta trzydziestej siódmej Dywizji Piechoty meldowało, że w trakcie bitwy do niewoli wzięto czterysta czterdzieści jeden jeńców. Generalnie trzynastego października jednostki polskie zostały wycofane. Eee, co wycofane, a raczej nie o tyle wycofane, co zaprzestały działań. Eee, sama bitwa no, to była kontynuowana do dnia osiemnastego października i Sowieci również nie osiągnęli powodzenia. Tutaj też ta bitwa pokazuje też, że pierwsza dywizja piechoty zaliczyła po prostu nieudany debiut i też miejmy na uwadze, że były spore zaniedbania po stronie dowódców w tej dywizji. I tu nie ma żadnych wątpliwości co do tego. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, do usłyszenia. Cześć.